Hej, siemano, i teraz było autko, teraz jest motor. Nie mogę motoru, nie mogę te motoru yy, nie mieć, po prostu nie mogę mieć motoru w rundzie, nie? Czyli muszę mieć albo autko, albo samolot. Lecimy. I jak nagrywam, coś mi zacina trochę tego breakouta. Ja nie lubię, jak jest tak wolno. Samolot, je! Jezu, myślałam, że znów samolotem nagrywam, co jest? Jeszcze teraz z motorkiem nagrywam. Jeszcze sobie będę z samolotem nagrywać, że, że będzie za chwilę koniec odcinka w tej minucie, ale co, no to mam nadzieję, że tak nie będzie. Bez, on, bo ja nagrywam tak, jak macie kolejność, w jakiej nagrywam, tak będzie. Czyli najpierw autko, potem ten. Oczywiście odcinek po odcinku to nagrywam, mam czas. Jest dobra. Pyk. T K to jakby co Team Kaluch, jak coś. Ja Kalucha nawet nie oglądam. Czy FIFA, bo ja tak FIFA się interesuję tak najbardziej. Taki G T A tak nie wkręciło mnie, ale jego gierkę popykam sobie. A motor, nie! Czekajcie, zagram tym motorem, bo mam taką, takie słabe przeszkody, że żegnam się z wami. Nie.